Witam Was bardzo serdecznie po długiej przerwie, jak to u mnie zwykle bywa, ale witam Was z informacją niezwykle ważną, niezwykle kluczową, niezwykle istotną dla wszystkich. A dlaczego istotną? Ano dlatego, bo chodzą po domach i straszą. A kto tak chodzi i straszy? Ano pracownicy Agencji Kontroli Sieci Przesyłowych. Któż przed nimi nas ostrzega? Przed nimi nas ostrzega Urząd Regulacji Energetyki, więc żarty się skończyli i mamy tutaj poważną sprawę. O co chodzi? Chodzi ogólnie o to, że osoby pracujące door to door w firmie jakiejś, która podaje się i nazwę ma chwytliwą, co by nie mówić, Agencja Kontroli Sieci Przesyłowych, chodzi po domach, chodzi od domu do domu, w szczególności polując, polując to chyba dobre słowo, polując na ludzi posiadających instalacje fotowoltaiczne, magazyny energii. Takich osób jest mnóstwo teraz, umówmy się. Podchodzą i przychodzą z tematem tego, że będziemy coś sprawdzać, będziemy coś sprawdzać, będziemy coś weryfikować, musimy sprawdzić, czy się zgadza liczba paneli, musimy sprawdzać to, czy nie jest powiększona instalacja i być może nie jest za duża, czy jest dobrze podłączona, et cetera. Takie sprawdzenie ma na celu po pierwsze nas przestraszyć. Nie? Chyba tak by trzeba było na to przede wszystkim spojrzeć, bo ktoś nam powie, muszę zobaczyć pana rachunki, muszę zobaczyć pana umowę, muszę zobaczyć pana falownik, muszę zobaczyć magazyn energii, policzyć panele i tak dalej. Co jest celem e, takiego spotkania, takiej weryfikacji, kontroli? E, celem i takim nadrzędnym, a przynajmniej tak mi się wydaje i z tego, co mm, mówi nam U R E, e oraz różne portale, tak z tego wynika. Celem tego jest przede wszystkim pozyskanie kontaktów, a pewnie późniejsza sprzedaż. Firma Agencja Kontroli Sieci Przesyłowych, jak sobie zechcemy wejść na ten moment, a mamy trzeciego grudnia w tym momencie, jak to nagrywam, nie możemy się zalogować na tą stronę, już jakby rozpłynęła się i magicznie znika nam ta strona. Nie znika natomiast problem. Problem z tym, że ktoś <laughs> będzie tutaj próbował i próbuje na strachu mm, albo wyłudzić dane, albo coś y, zmusić do, nie wiem, może zmiany sprzedawcy energii. To byłaby taka dosyć podobna zagrywka jak e, kiedyś, kiedy właśnie było, mm, a w sumie jest materiał nawet o tym, jak, jak, jak nagrałem, gdzie właśnie mm, zostało to swoją drogą zakazane, że jeżeli chodzi o mm, taką sprzedaż bezpośrednią e, energii dla, dla domów, no to właśnie było, musimy sprawdzić stan licznika albo coś takiego, nie? I pod tym pretekstem były podpisywane umowy. Tutaj mamy podobną trochę mm, sytuację, podobny trochę schemat. Musimy sprawdzić instalację fotowoltaiczną, musimy sprawdzić faktury, musimy sprawdzić dokumenty i później coś tam pewnie sprzedać, a, je, a jeżeli nie, to przynajmniej wziąć dane i później to sprzedawać e, dalej, albo ktoś inny z tej firmy, czy tam z bliźniaczej firmy, albo zaprzyjaźnionej będzie coś mm, będzie coś sprzedawał. O S D ostrzega, że taka firma oczywiście nie ma możliwości, nie ma prawa kontrolować i no dosyć grubo jadą, bo zacytuję, każdy przypadek, w którym ktoś podszywa się pod uprawnionych kontrolerów instalacji fotowoltaicznych, powinien zostać natychmiast zgłoszony policji. Czyli grubo, krótko mówiąc, i chyba słusznie, nie? Bo tutaj no, mamy takie jawne przekroczenie pewnych granic. Ja rozumiem sprzedaż, rozumiem inne rzeczy, rozumiem też, e, dlaczego tak robią, dlaczego to jest skuteczne. Jest to skuteczne dlatego, bo z, no już z psychologii, jak sobie weźmiemy, ludzi zdecydowanie bardziej do podjęcia jakiejkolwiek decyzji motywuje strach i wizja straty niż wizja zysku. Więc jeżeli ktoś kogoś przestraszy, to ma dużo większą szansę na to, żeby podpisać jakąś umowę, a wtedy też czujność człowieka się znacząco obniża. Tak, tak czysto z, z psychologii. Tak to, tak to działa, nie? Z reguły właśnie ta wizja straty bardziej nas motywuje do podjęcia jakiejkolwiek decyzji, często nieracjonalnej, niż wizja zysku. Tak to jest już. Tak, tak jesteśmy zbudowani. Ale kto może przeprowadzać takie kontrole? Bo takie kontrole są i to trochę, jakby to powiedzieć, no, uwiarygadnia działania tejże firmy. Uwiarygadnia je w ten sposób, że tak, są kontrole, tak, sprawdzają ogólnie zakłady energetyczne, czy O S D, tak byśmy ich nazwali, czyli operator systemu dystrybucyjnego, ma prawo weryfikować, sprawdzać, co się dzieje z tą instalacją, czy nie jest za duża, czy nie jest przewymiarowana, czy falownik nie ma nastaw na Włochy albo jakiś tam jeszcze inny kraj, aby wprowadzać prąd do energię, do sieci o wyższym napięciu i tak dalej, nie? Więc to jest weryfikowane, ale nie przez tą firmę. Kto może weryfikować? No może weryfikować na przykład pracownik O S D. O S D mamy pięć w Polsce, a więc mamy P G E, Tauron, Energę i Stoen. W tej chwili chyba w Warszawie to się tam akurat dosyć często z-, zmienia. Więc oni mają prawo weryfikować, ale z reguły no, będą mieli jakieś plakietki, będą, będzie można ich zweryfikować, sprawdzić i tak dalej. Jakaś ta wiarygodność jest większa. Podrzucę Wam link do artykułu z Urzędu Regulacji Energetyki, jak ktoś zechce, to sobie poczyta dokładniej. Tak czy inaczej, informacja dla Was przede wszystkim. Jeżeli ktoś przyjdzie do Was i powie, że jest z Agencji Kontroli Sieci Przesyłowych <laughs> albo z innej nazwy troszeczkę, ale na podobnej zasadzie, że sprawdza, weryfikuje i tak dalej, to Wy zweryfikujcie, czy jest to osoba, która jest faktycznie od Waszego O S D, czy też nie. Bo jeżeli nie, no to mm, nie chcę mówić od razu, że padacie ofiarą oszustwa, ale pewnie jest na to jakaś tam spora szansa, więc trzeba to zweryfikować i tak jak prezes Urzędu Regulacji Energetyki potwierdza, e, zgłaszać na policję, nie? Jeżeli faktycznie jest to osoba, która się podaje mm, za kogoś, e, <laughs> za kogo nie powinna, nie?
Także uważajcie na siebie, weryfikujcie, sprawdzajcie. A jeżeli chodzi o wasze instalacje fotowoltaiczne, to niech sobie działa, działają, hulają jak najbardziej, o ile nic nie kombinowaliście, bo jeżeli tak, to faktycznie możecie się czegoś bać i jak przyjdzie taki a gość z agencji kontroli sieci przesyłowych, no to będziecie spanikowani. Nie bądźmy spanikowani, bądźmy fair, jeżeli chodzi o instalacje fotowoltaiczne, magazyn energii. Nie ma co szaleć, nie? Dzięki. Do usłyszenia. Cześć.